Witam. Jest to zadanie z dynamiki. Wózek porusza się z przyspieszeniem a i związany jest z dwoma masami M1 i M2, jak na rysunku. One są połączone cięgłem przerzuconym przez bloczek bez tarcia. Jeżeli zakładamy, że ten układ porusza się tak, że masy są nieruchome względem wózka, to te masy również poruszają się z przyspieszeniem a. To wygląda w ten sposób. Jeżeli tak, to na te masy działają odpowiednio siły bezwładności M1 razy A <clears throat> i M2 razy A. Oprócz tego na te masy działają siły M1G, tutaj będzie M2G oraz w cięgnie panuje napięcie N. Załóżmy na razie, że ten układ w ogóle nie ma tarcia, czyli masa M2G jest równoważona dokładnie siłą N taką, że jest ona równa dokładnie 2mg. Siła N jest równa również M1A, wobec czego M1A musi się równać M2G. Z tego A równa się G, kreska ułamkowa M2 do M1. O! I to jest sytuacja, kiedy albo nie ma w ogóle tarcia, albo przyspieszenie odbywa się w taki sposób, że <clears throat> masa M1, a nie M2 nie ma tendencji do przemieszczania się względem wózka. No to teraz spróbujmy określić drugi przypadek, kiedy to przyspieszenie A rośnie na przykład. W związku z tym masa M1 ma tendencję do pozostawania, czyli przemieszczania się względem wózka w lewo. To powoduje, że na tej powierzchni powstanie siła tarcia przeciwstawiająca się temu równa M1G razy mi.
Tak samo masa M2, ponieważ jest połączona, będzie miała tendencję do ruchu w górę, a tym samym tu pojawi się siła tarcia równa M2A mi. Jeżeli tak jest, to teraz możemy napisać równania <clears throat> równowagi masy M1 i M2. Masa M1 to będzie M1A minus M1G mi i to się równa N. Natomiast masa M2 to będzie M2G plus M2A mi równa N. No to teraz porównując lewe strony równań, bo N jest równe N, M1A minus M1G mi równa się M2G plus M2A mi. To teraz wyrażenia z A weźmiemy sobie na lewą stronę, A mi, a to się będzie równało M2G plus M1G mi. Weźmy, wyciągnijmy przed nawias A, to będziemy mieli M1 minus M2 mi, a to się będzie równało, jak G wyciągniemy przed nawias, M2 plus M1 mi. Widać z tego, że A maksymalne, jakie możemy uzyskać, żeby jeszcze masa M1 nie ruszyła się względem wózka, to jest G, kreska ułamkowa, M2 plus M1 mi przez M1 minus M2 mi. To jest maksymalne przyspieszenie, jakie możemy uzyskać bez zakłócenia równowagi mas M1, M2 przy założeniu, że maksymalne tarcie, współczynnik tarcia maksymalny wynosi mi. Zobaczmy teraz, co się stanie, jeżeli przyjmiemy, że mi jednak wynosi 0. Jeżeli to, to, to i to skreślamy, w związku z czym wracamy do wyrażenia z pierwszego przypadku, czyli A równa się G M2 przez M1.
Dobrze, spróbujmy teraz rozważyć przypadek przeciwny, to znaczy przyspieszenie maleje, <clears throat> w związku z tym masa M2G ma tendencję do ściągnięcia, do spadania w dół. W związku z czym, jeżeli ona ma tendencję ruchu w tą stronę, to jej to tarcie zmieni kierunek na przeciwny, aczkolwiek nie zmieni się wzór. Taka sama sytuacja nastąpi w odniesieniu do masy M1, gdzie zamiast działania tarcia w prawo pojawi się tarcie skierowane w lewo. Jak widać, znaczy można napisać drugi raz te równania, prawda? Zmieniając znaki przy mi, ale można też, wiedząc, że to jest tylko zmiana znaków przy wyrażeniach z współczynnikiem tarcia, pozostałe są identyczne, nic się tu nie zmienia, prawda? To można napisać, że A minimum równa się G, kreska ułamkowa M2, tym razem minus M1 mi i M1 plus M2 mi. To jest wyrażenie, które zapewnia nam równowagę tego układu przy minimalnym przyspieszeniu, tak żeby jeszcze masa M2 nie spadała w dół. Oczywiście analogicznie jak poprzednio, jeżeli założymy, że mi równa się 0, to wracamy do wzoru A równa się G, M2 do M1. No i to byłoby wszystko. Dziękuję.